Gdzie ci klatek? Pewnie to tak średnio słychać, a więc no ogólnie będę narracjował.
trzydzieści klatek, dwadzieścia klatek, klatek to nie wiem.
Witamy w Don't Starve. E, próbuję czwarty raz cokolwiek odpalić, bo wcześniej spróbowałem e, Isaaca i zawsze miał po dwanaście albo trzynaście e, F P S-ów, ale to tak, jesteśmy sobie e, tutaj w Don't Starve.
O, trzydzieści F P S ów, wow. Myślałem, że nie zadziała. To to
No dziwnie będę komentować o tym tamten albo coś którego pewnie nikt nie oglądał, ale okej, przejdźmy do tak.
na trzeci, bo już nie wierzyłem, że zadziała.
Yy, no to tak, i tak, i tak.
E, taki, bo ogólnie,
Yy, yy, no.
bo ogólnie to e, cztery razy próbowałem nagrać chyba Minecraft Isaac, ale się nie pykło.
I kupimy drewno. Dobra, jest ciemno. Muszę wziąć coś podpalić tutaj, żeby nic mnie nie zjadło. Bardzo ciemno. I can see aga.
Będziemy tutaj wiem, że jeszcze można też radzić.
No, zbieramy tutaj jakieś miejsce, możemy coś tam pozbierać z tego drewna. Drewno, o, szybko się ścięło. No dobra. Ciemno jak Baba Jaga.
E, no i będę budować. Ja jestem tutaj na górze, bo w ogóle nie ma tutaj tutaj w ochronie.
Baba Jaga nas wyjdzie. Ogólnie to pułapkę sobie dam. Wszystko pamiętam z przyszłości, a więc wiecie, no.
Łapkę.
Wiem, co się będzie dziać na tym filmie. Postawimy pułapkę obok. No, może coś się złapie. W ciemności, kiedy tam będzie ciemno. Teraz chyba nic nie złapie, ani nic nie, nie zbuduję, bo za bardzo nie umiem, bo się nie znam.
O nie, bo nie wiem nawet jak odkrywać różne rzeczy.
Tak jakoś mówiłem. Ale na pewno o wiele dłużej. Tak. Ym, no to tak. Tak. No to czekamy, aż będzie ranek, a za niedługo będzie ranek.
Cicha siada, siada,
Tutaj coś zjem, bo jestem głodny.
no i
Teraz jem kwiatki, o tym nie wiem, że są kwiatki.
wiesz co?
Dziwię się, dlaczego yy, głód się nie zmniejsza.
Dobra. No dobra, ładnie.
Ale I Q spada, psycha spada najwidoczniej.
Czekaj.
Psycha spada, a my to nadal jemy.
Weźmiemy tu.
Mhm, mhm, mhm. I się nic nie dzieje. Ściągamy kwiatki. Jak, jak nosorożec.
Regeneruje czas,
Ściągamy sobie kwiatki. No i teraz sobie coś zbierzemy. Może będzie dało się coś odkryć, nie wiem. No, ogólnie to jest nudna taka realizacja.
Kolejny nowy dzień.
Sami spróbujcie nagrać sobie filmik, mówić wszystko, potem jeszcze raz.
Idziemy to dzień szósty. To gram.
A, dobra, no to narracja jak narracja, bo tam w ogóle nie słychać normalnie dźwięku, jak już to będziecie słychać jakieś przebłyski.
Po prostu spróbujemy w dzisiejszym odcinku znaleźć jakiegoś miejsca, gdzie po prostu będę
No i ogólnie zamierzam znaleźć sobie miejsce gdzieś, gdzie będę miał jakby domek, bazę czy coś.
yy, schował na to na ziemię. Tutaj bym gdzieś poszedł. Mały guziczek.
Potem znajdę pewne miejsce i wiele się przestraszę, a więc będzie to bardzo ciekawe wideo, chociaż niezbyt.
Na te ale na to będzie super.
Jak na razie jest jedna trzecia filmu, a wy jak tam pewnie już większość opuściła go.
Jest.
No.
No nie, to nie.
Ogólnie zbieram sobie piękne kwiatki.
Jest.
Tutaj zbieramy sobie piękne jedzenie, by je zatem zjeść. Niam, niam, niam. To pustynia, ja nie wiedziałem, czy pójść o kwiatki, czyli, czyli teraz się dowiedziałem, że ja jadłem kwiatki, ogarniasz, ja jadłem kwiatki.
A to są kwiatki. Czy ja jadłem kwiatki?
No i dlatego jest ten cicha jakoś jest.
Miejsce.
Teraz będę próbował złapać go.
Kwiatki. Dobra, jest.
Nadal nie rozumiem, jak ich złapać. To jest takie...
Nie,
No, tej drogi nie zauważyłem. Jestem ślepy.
no nie zostaje.
No, mogłem go ciachnąć wtedy, ja bym ciebie poszedł, no.
Lepiej Albo nie no.
Nie wiem, dziwne jest to. Ale komentujmy dalej.
Tego kwiatki na psychę.
Nic się nie dzieje. Yy, to tak, yy, ogólnie zbieramy rzeczy, jedzenie.
No. Czerwone grzyby są dobre.
No, zbieramy jedzenie, żeby się najeść. To jest logiczne. Zbieramy kwiatki, żeby psycha rosła. Bo psycha jest bardzo ważna. No i ogólnie znajdę tam, wow, jakiś ciemny teren, zobaczmy go, ale super.
Wchodzę na teren.
Już prawie połowę filmu, jak się czuję się pewnie.
Niż on zada. Nie, one atakują, tak?
Pewnie chcecie już to wyłączyć, bo ta narracja jest...
Nie, nie.
O nie, on mnie bije.
Tak.
Trzeba uciekać.
O Boże, straszyłem.
Odkąd się tu wzięli. O nie, ja nie chcę umrzeć. Teraz to nie mają mocy raz.
Eee,
O Boże, o mój Boże, o co to jest?
to jest.
Co to jest? To się zacznie tak fajnie, bo skoro zostaliście już po tej połowie, to wow, co to jest?
A. To jest.
W ogóle napiszcie w komentarzach, co to jest, bo na pewno są jacyś spece. A zaraz będę żarł te takie zepsute kwiatki.
Weź ja. A nie, psycha spada.
Zauważę, że psycha siada i je kładę.
A. <laughs> Psycha.
No. A więc idziemy sobie dalej.
To na komputer.
Zbieramy jakieś jedzonko. Za niedługo będzie wieczór. Znajdujemy jeszcze jeden teren.
No wyszło.
Mówię, nie, tym razem nie zaatakuję tej żaby. Nie.
O nie, to jest las.
Idziemy do lasu. Wow, to jest las.
Dużo, dużo.
Zetnijmy sobie drzewo.
Drzew, wody.
To jest takie piękne. Trzeba to podpalić.
Dobra, to jest jakiś wielki śniegoludziec, czy co?
Wow! Dopiero trzeba to podpalić. Kiedy, kiedy ja to podpalę?
To choinka.
Jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz.
O nie, jeszcze spadł.
Jeszcze po przecież się podpali. Wtedy, kiedy będzie się palić, wtedy będzie się palić. To jest logiczne. Jeszcze cztery F P S. No i o, a tam pójdą.
Ja
Zaczyna się wieczór. Ja myślę, że zaraz będzie noc. Biorę pochodnie. No, myślałem, że jest noc, a więc biorę to i podpalam drzewo. Ale gorąco. Tak nagle pali się pierwszy raz zauważyłem taki wielki ogień na dole. Wow, pali się pięknie.
Pali się wszystko pali, jest tak pięknie, jest jasno, się wszystko pali.
No co, no.
Gdy wszystko się pali, to się wszystko pali.
To jest noc?
I spaliłem las. No i nie wiedziałem w ogóle, bo pierwszy raz spaliłem las i tak ciemno. A nie, dobra, sprawdźmy to.
Nie jest noc przecież.
No i my, co to jest?
To jest wieczór.
My, tam jest jakiś dym.
To jest węgiel.
Chcę zebrać popiół. Chyba później.
Ale nie aż tak ciemno.
sześć minut, jak się czujecie? sześć na dziesięć minut.
Ja się mniejszych godzin się chodziło.
No, no i próbuję wziąć ten popiół, jakoś się nie da.
Ja tam podniósł trochę.
To nie da. A po czasie chyba zniknie, nie? Bo patrz, tu, tu, tutaj było. No i zniknął.
No trochę zniknął.
Zniknął tam ten popiół nad tym drzewem.
Trochę biało. No właśnie,
Wow! Teraz mówię o tym, że powinny przyjść jakieś takie, yy, wiesz, no taki drzewny lud, który zjada dzieci. No taki drzewny lud, taka bestia drzewna, która sobie chodzi i łapie dzieci, miam, miam.
Bo ja ślepy jestem.
Pyszne są. Najlepiej z masełkiem. A wiecie, co to są masełko potworu?
Kurde, no coś tam. No coś tam.
I teraz zbieram sobie coś tutaj, tamto, coś się z tym dzieje.
Hmm. Ale to się
I idę sobie dalej i nagle idę, idę? Boże, ślepy jestem.
No. Nowy teren.
Idę.
Nie, to jest droga.
Dobra, idę.
Po drodze się szybciej idzie.
Idę. Kamień, no jakoś znajduję to. O kurde.
No
Wreszcie będę mógł coś wykopać. Może będę mógł jakieś nowe rzeczy odkryć.
Mine, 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 mine.
Patrz, piemy, I, mine, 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 mine.
Mine.
Coś w ten deseń mówi. Wow, jaskinia! Magia, trzeba coś wyrzucić.
Dobra, jeszcze
Dobra.
dziura.
To tak, tak, bo nic nie dają za bardzo. Chyba, chyba trzeba tak. Zbieramy tutaj kamyczki.
Dobra, to ja chyba tutaj będę mieszkał, bo jest dziura.
Tam są kamyczki.
A ogólnie nawet nie wiem.
Później wejdę do tej dziury, mówię o tym.
Dużo to się nagrywa. Jeszcze nie wiem.
Myślę, że, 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 że jest mało czasu już.
No to za dwie minuty będzie trwało.
Powoli.
Co to jest za miejsce?
Nie? Wow, nowy teren, co jest? Pierwszy raz to patrzcie!
A, Boże, to jest... A!
E, o Boże, Boże święty, dobra, nie, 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 Boże, nogi, nogi.
O święty Boże.
O Boże.
Nie, dobra, to lubisz to lubię, jeśli to kopać, żeby chodź No.
Dobra, potwory mają siekierę, idę po siebie i tak czekaj. O, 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 o,
Nie, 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 moje serce XD.
za stary jestem na takie.
Chodź już jest. O, to gdzieś tu.
Teraz podpalam ognisko.
Gdzie jest?
Jak się czujecie? Już dziewięć minut.
O!
Już dziewięć minut przetrwaliście.
To blisko.
Wow, jaki incydent.
Nie wiem,
Dobra, ten kto to widzi, yy, pisze, yy, pisze Windows siedem się.
Nie, ja nie mogę tam wyjść. Nie, to jest nie potrzebne.
Dostaje serduszko.
To jest dziura.
Tak, tam są takie oczy, wypukłe oczy, ja widzę, no nigdy nie widziałem takich oczu.
O, to
Don't Starve jest skraftowane i wchodzę do dziury.
Dobra. Nie wiem, co tam jest.
No i, no i chyba się z wami powoli żegnam.
Hmm? Zobaczycie coś tam.
Tak, powoli się żegnam, a więc no to niech się on żegna.
Oj, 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 ciemno. Na loading. To nam chyba wystarczy czasu.
Nie ja, on. Ja z przeszłości.
Windows siedem tak szybko nie wciśnie chyba.
Chyba to internetu. Dobra, no to będę was chyba żegnał, ale ten film, o, hek. To co to? No, żegnam tak jak on.
To w następnym odcinku chyba się widzimy tutaj pod ziemią.
Tak, tak?
Tak, pod ziemią się widzimy w następnym odcinku, a więc żegnam, do zobaczenia.
Ile to jeszcze trwa? A, to teraz ja, pa. Już?